Proszę o przedstawienie informacji pana Andrzeja Wyrzykowskiego, powiatowego inspektora sanitarnego w Kamiennej Górze.
Panie Przewodniczący, Państwo Radni, Państwo Starostowie. W skrócie, w związku z sugestią. Inspekcja Sanitarna szczebla powiatowego, Państwowa Inspekcja Sanitarna ze swoim organem decyzyjnym, powiedzmy, czyli Państwowym Powiatowym Inspektorem Sanitarnym, zajmuje się nadzorem sanitarnym nad obiektami zlokalizowanymi we wszystkich gminach powiatu kamiennogórskiego, poza obiektami, których organem prowadzącym jest starostwo. Jest to z powodów formalnych, czyli nie bardzo wiemy, co się dzieje w szpitalu powiatowym w Kamiennej Górze, w Powiatowym Centrum Zdrowia, natomiast nadzorujemy Dolnośląskie Centrum Rehabilitacji. Nie wiemy, co się dzieje w szkołach średnich, w szkole specjalnej i innych placówkach, których organem założycielskim jest starostwo. Czym się zajmujemy? No, nadzorem, jak powiedziałem, szeroko pojętym nad bezpieczeństwem żywienia żywności, nad higieną procesów nauczania, nad obiektami komunalnymi, czyli środkami transportu, wodociągami, pływalnią, z higieną pracy, warunkami udzielania świadczeń zdrowotnych, rozdawnictwem szczepionek do poszczególnych zakładów leczniczych, które te szczepienia zgodnie z kalendarzem szczepień prowadzą. Jest to szeroko pojęte i obejmuje praktycznie wszystkie dziedziny życia. No, nasze możliwości są, zwłaszcza sprawcze, są nieporównywalne z tym, co ewentualnie chciałoby się <laughs> zrobić. Realizujemy plan pracy narzucony, ukierunkowany przez górę, potem zweryfikowany przez nas w zależności od lokalnych potrzeb w poszczególnych dziedzinach i zaakceptowany przez wojewódzką stację. Sprawozdanie z powodów formalnych, które Państwo otrzymaliście, jest takie, a nie inne, ponieważ to jest też narzucone od góry. Jest też wiele innych punktów, które nas zostały wycięte, ponieważ nas nie dotyczą, nie nadzorujemy i tak dalej, i tak dalej. Jaki był ubiegły rok? Nie działo się nic szczególnego. Nie odnotowano jakiegoś istotnego wzrostu zachorowań na choroby, które podlegają zgłaszaniu inspekcji sanitarnej. Odnotowaliśmy wystarczający procent zaszczepienia ludności.
No nie mamy wpływu na szczepienia, które są poza kalendarzem szczepień, do których możemy namawiać, propagować, co robimy. No niestety tamto wykonawstwo pozostaje w naszej ocenie na niskim poziomie, jednak nie jesteśmy i ta tendencja skłonni do szczepienia się i ta tendencja niestety spada. Wiąże się to z różnego rodzaju działaniami, wręcz ruchami antyszczepieniowymi, które coraz bardziej z wykorzystaniem internetu odwodzą ludzi od szczepienia. Ostatnio oglądałem zestawienie wykonawstwa szczepień na terenie naszego województwa. My jesteśmy w grupie stacji, które to wyszczepienie mają na najwyższym poziomie. Nie notowaliśmy w ubiegłym roku żadnych przypadków zatruć pokarmowych, ani spowodowanych jakichś ogniskami, powiedzmy, przypadkowymi, czy złą jakością wody pitnej. Liczba chorób zawodowych pozostaje na pewnym ustalonym poziomie. Przodują niestety byli pracownicy Gambitu. Tam ten trwający dawniej, ale długotrwały kontakt z azbestem jednak ponosi, to znaczy skutkuje. Na 10 chorób 8 jest z Gambitu. Są to choroby spowodowane czynnikiem rakotwórczym, który no, został wyeliminowany, ale nadal jeszcze ludzie na to cierpią. Co więcej, no szczerze mówiąc, jakiś nic, co by wymagało szczególnej wzmianki. Nie szukaliśmy jakichś ekstra alkoholi, które spowodowały zatrucia. Zaczęliśmy się zajmować, aczkolwiek jeszcze brak podstaw prawnych, e-papierosami. To jest taka nowość. Współpracując z Komendą Powiatową Policji nadzorujemy dopalacze. Nie było żadnych sygnałów na temat ich obecności na terenie powiatu kamiennogórskiego. Można powiedzieć, że z naszej strony rok 2014 był spokojnym rokiem. No i chcielibyśmy, aby kolejny rok był również taki. Czego możemy sobie wzajemnie życzyć. Dziękuję.
Dziękuję.